No i witajcie, moi kochani, na moim kanale Siedlisko Drzewo. Z tej strony Teresa Firkowska na słoneczku się wyleguje. A Dianka, co ty robisz? <laughs> Nie, ty nie możesz tu wskakiwać. Januś, nie! Moi kochani, widzicie, na czym siedzę? Przyjechały do nas płyty tarasowe. Te wszystkie pieniążki, które zarobiłam na ważkach, motylach, czaplach, zającach i nie wiem jeszcze czym. No wszystkimi rzeczami, które, kochani, zamawialiście u mnie. Bardzo serdecznie dziękuję, bo to pieniążek do pieniążka, grosik do groszka, grosika i zebrałam taki oto piękny zestaw kafli. I robię taras, mój wymarzony. Od samego początku marzyłam o tarasie przed domem, żeby sobie wyjść tak od razu w piżamce, czy zima, czy lato, jesień i kawkę wypić sobie tuż właśnie przy domu, nie chodzić. Często robimy obiady dla rodziny i do drewutni wszystko nosimy, a tak to by można było po prostu przed domem sobie usiąść przy stole i komfort też taki nie noszenia tego, nie yy, później wracania z tymi garami. <laughs> Ale powiem Wam szczerze, w drewutni też jest super, ale yy, to po prostu to, no nie wiem, ja po prostu brak słów, to jest coś pięknego, że wreszcie będę miała taras. Co prawda to jeszcze trochę potrwa, bo dopiero kafle przyjechały. Eee, nie wiem, kiedy pan budowlaniec wejdzie, bo nie jesteśmy w stanie tego sami zrobić. Mam nadzieję, że już niedługo, już niedługo. Yy, Panie Zbyszku, czekamy na pana <laughs> z niecierpliwością.
<laughs> Na pewno mnie ogląda, bo to jest mój, mój, mój fan. <laughs> Więc yy, kochani, yy, pokazuję wam, jak będzie wyglądał taras. Chodźcie. No więc zobaczcie, tutaj jest aż pięć palet różnych y, płyt. Jeszcze wam nie pokażę, jakie to płyty, bo chcę, żebyście widzieli już efekt końcowy. No i tu jest pole do popisu, zobaczcie, przed domem. Już wyznaczyłam sobie tu sznureczki. Widzicie? Są sznureczki tutaj. No i zobaczcie, takie chwaściory, po prostu tutaj ile możemy, to tylko, tylko tyle wychodzimy z drzwi tarasowych. No i tutaj wszędzie jest sznureczek i to wszędzie, wszędzie idzie taras. W koło wreszcie będzie przestrzeń. Wreszcie będzie odpowiednia yy, taka, wiecie, ja robię często warsztaty w siedlisku, a moja rodzina siedzi zamknięta w domu, a tak to sobie wyjdą na taki tarasik i będą sobie mogli tutaj się relaksować, więc po prostu tutaj to w koło, gdzie ten sznurek jest i tu w koło będzie taras. Mam nadzieję, że z tej strony jeszcze kiedyś będzie daszek. E, no na razie no tylko na, na kafle mnie stać na to, żeby tu zrobić fajne już to otoczenie w koło domu i zamknąć tak estetycznie i, i posprzątać. I jak tu nawet kosić trawy się nie da, bo ten piach cały osiada się na tych szybach. No to po prostu wiecznie mam brudne to wszystko od tego kurzenia się. I w ogóle piasek zwierzęta mi cały czas przynoszą, bo koty wchodzą i wychodzą. Więc wreszcie, wreszcie będzie pięknie. No, także kochani, bardzo się z tego cieszę. U nas w ogóle jest bardzo gorąco, duszno i takie chmury burzowe chodzą, ale póki co żadnego deszczu z tego, z tego nie ma. I już po prostu chodzę prawie w samych opalaczach, bo tak jest gorąco. Ale moi kochani, no super, bo czekaliśmy na to ciepło już długo, długo. Ja się cieszę każdym dniem. No więc właśnie tak jest super, już fajnie, cieplutko. Można się, wiecie, wylegiwać na trawce, na hamaczku. Ale jak ja coś działam, tworzę, to zaraz jestem mokra, więc ja trzy razy dziennie się przebieram. Bo po prostu cały czas cieknie ze mnie. A wiecie, co będziemy dzisiaj robić? Na warsztatach florystycznych, jak już mówiłam, yy, dziewczyny robiły yy, pszczoły. I ja mam pszczoły w drewutni, ale oczywiście pokażę Wam na sam koniec, jak te pszczoły z ulem wyglądają, bo dzisiaj chcę Wam pokazać w ogóle takie pszczoły, pszczoły, po prostu jak zrobić fajną pszczółkę. Takich pszczółek można sobie zrobić kilka, do tego ul i zrobić super aranżację ogrodową. W ogóle bardzo Wam się podobały pszczółki, yy, motyle, ważki, ważki, szał. Szał na ważki był. <laughs> Ta, chyba ze trzy tygodnie ważki kręciłam, jeszcze kręcę dzisiaj, jutro i w piątek wysyłki robię.
Więc ważki, motyle, no czaple też cały czas tworzę, yy, cały czas to, yy, to się Wam podoba. To są ogrodowe yy, rzeźby na lata. Moi kochani, te pszczoły, które mam w drewutni, to, to mają yy, chyba więcej niż tutaj na siedlisku, bo ja jeszcze miałam kiedyś kwiaciarnię, to w kwiaciarni je robiłam, to może z siedem osiem lat mają te pszczoły z ulem, więc Wam pokażę. Yy, ale no najpierw pokażę, jak zrobić taką pszczółkę dla tych, który, którzy nie mają pieniążków i nie mogą sobie kupić taką, takiej pszczółki u mnie, bo możecie oczywiście zamówić, maila na dole po, podaję. Takie pszczółki troszkę będą z wyżarzonego drutu i troszkę z kolorowego, bo i to, i to Wam się podoba, i kolorowy, i wyżarzony. No ale tak z wyżarzonego będę robić większość tej pszczoły, a deko, do, dodatki tylko takie na niewielkie zrobię właśnie z kolorowego drucika, że jak wyżarzony na zewnątrz się zbrązowieje, zostanie takiej patyny kortenowskiej, czyli rdzy, to zostanie ten kolorowy drucik, więc też będzie fajnie to wyglądać. No więc tak, ja idę po druty i zaraz Wam pokazuję. Tutaj jest fajna miejscówka, fajnie się tu siedzi, więc pokazuję, jak robimy dzisiaj pszczołę. Także kochani, działamy, tworzymy dzisiaj pszczółkę. Zobaczycie, jaką zrobimy piękną aranżację pszczelego ula. <laughs> Działamy, działajcie i twórzcie ze mną. Żeby zrobić pszczółkę, potrzebujemy dwa rodzaje drutu. Drut, ja to ja nazywam drutem konstrukcyjnym, ponieważ jest twardszy. To jest jeden dwa, taki drut twardszy i taki drut już wy, wy, upiększający zero pięć, zero osiem dopuszczalne, żeby ręce po prostu nie bolały. Więc moi kochani, żeby zrobić e, pszczółkę, potrzebujemy dwa takie rodzaje drutu. I oczywiście tak, obcinaczki do drutu i takie do zaginania, y, obcążki też takie z obcinaczkami. No i do upiększenia drut taki złoty, bo pszczółki mają takie żółte dodatki, złote dodatki. Oczywiście one są takie brązowe, ale drut będzie patyną brązową. Więc kochani, działam, pokazuję po kolei, jak zrobić taką pszczółkę, więc bierzcie się do roboty, a na pewno stworzycie super pszczółki. Zaczynam oczywiście od drutu konstrukcyjnego, robię sobie konstrukcję e, całego tułowia pszczółki, od razu wszystko naraz robię, więc potrzebuję mm, po prostu już mieć taki jakby Taką konstrukcję, żeby nie ciąć tego drutu, żeby robić już po prostu, to będzie taka giga pszczółka, taka fajna, żeby w ogrodzie zrobić fajną dekorację. Bo kochani, w ogrodzie jest pięknie z tymi dekoracjami. Ja to uwielbiam te wszystkie dekoracje robić, ponieważ no, no ładnie ten ogród wygląda, jak, jak te jeszcze wasze dekoracje, jak zrobicie sami, to się tak cieszycie z tych dekoracji. Więc ja wam powiem, że naprawdę fajnie, jeśli będziecie działać, sami tworzyć, a jak nie, no to oczywiście wiecie, zamówcie u mnie, ja wam zrobię i wyślę i <laughs> z głowy. Ale zachęcam do działania, do tworzenia. Więc dobra, robię taki właśnie tułów główkę, ona ma taki, taki brzuszek. Właśnie po to są też te obcążki, że jak kogoś rączki, rączki bolą, to może sobie obcążkami e, zakręcać, bo druty nie ucinam, tylko e, robię takie supełki, e, które e, po prostu mi tutaj zakręcają całość. E, takie zakręca, takie zakrętasy robię po prostu, żeby, żeby to się całość trzymało, a nie trzeba by było ciąć. Główka, tułów. O, zobaczcie, taki supełek robię, zakręcam. Widzicie? Pyk. I już idę dalej, nie muszę tego ciąć. No i główka, brzuszek i tułów jest taki, wiecie, mięsisty, soczysty, taki duży, okrąglusi. Yy, więc musi być porządny. O, to będzie matka pszczoła. Na pewno. Matka pszczoła musi być porządna. Mniejsze pszczółki mogą być mniejsze przecież, nie? Więc taką o królową pszczół robię. Taka wielkość. Teraz to jest płaska forma. A teraz robię trzy D, czyli dokładam i trójwymiarową formę robię. I zaraz pokażę Wam, jak wygląda ta trójwymiarowa forma. Teraz na razie wykręcę sobie ją, po prostu yy, nakręcając następne płaszczyzny, czyli w tą stronę, w tą stronę i tak yy, tworząc yy, kule, owale i... No i zobaczcie, tak już wygląda mój konstrukcyjny tułów. I teraz będę dalej y, upiększać y, tą formę y, cieńszym drutem zero pół, zero osiem, więc działamy dalej. Raz ciepło, raz zimno, ale jak chmura przyjdzie, to jest tak chłodno, ale jak jest y, słońce, to przygrzewa. Teraz, moi kochani, tą moją konstrukcję szczelnie owijam właśnie tym drucikiem, więc po prostu już teraz będzie łatwiej, jak już mamy taką konstrukcję, ale nie przejmujcie się, jak Wam trochę koślawa taka konstrukcja wyjdzie, bo mi też koślawa wyszła. To wszystko zniwelujemy tym drucikiem cieńszym, który właśnie ma służyć jako takie nadanie formy całej, więc stworzę piękną pszczółeczkę.
Mam skrzydełka, mam tułów, mam nóżki, czułki. I teraz to wszystko chcę pokolorować delikatnie takim złotym oto drucikiem, więc kochani, do tego dorzucam dekoracje złote. Pszczółce zrobię tutaj yy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery paseczki takie. Yy, oczywiście tutaj na pleckach ma też coś takiego ala yy, złotego, taki ala paski, ozdobne troszkę. Oczka zrobię, oczywiście skrzydełka, nóżki, wszystko delikatnie pozłocę. Takim oto drucikiem złotym. Wszystko można kupić na internecie, wpisując po prostu drucik lakierowany. Januś, nie chodź mi tu. Lakierowany i wtedy możecie sobie kupić jakie chcecie tylko kolory. Więc ja teraz biorę i dziergam sobie, jakbym szyła złotą nitką sobie po moim druciku. Delikatnie zakręcając i robiąc supełki, bo to będzie się ześlizgiwać, więc tutaj będę sobie odcinać po kawałku i szyć po prostu taką złotą nitką. No i moi kochani, mam już wszystkie części, ładnie udekorowałam moją pszczółkę, przepiękna jest i skrzydełka ma świecące. I teraz wszystko łączę, więc łączę i zaraz pokazuję efekt końcowy, będzie super! Okay. Łączę wszystko na cieniutki drucik, tylko muszę koniec znaleźć. Oczywiście zawsze się druty plączą.
Trochę cienia. Już! Już trochę cienia jest. Już się zaraz ugotuję tutaj. Upiekę jak jajko na twardo. <laughs> Ale ja uwielbiam słońce. Powiem wam szczerze, uwielbiam słońce. Mi nie przeszkadza. Ja mogę na słońcu robić. Nie boli mnie głowa, nic, nic, nic się źle nie czuję. W ogóle mogłabym leżeć odłokiem tak, wiecie, plackiem, jak to się mówi. Ale działa. No i moi kochani, zobaczcie, jaka piękna pszczółka wyszła. No po prostu prawdziwa królowa wśród pszczół. Oczywiście zaraz zrobię wam zbliżenie. Pokażę cały ul z pozostałą armią pszczół. Ale kochani, pokażę też również yy, pszczółkę, którą robiłam z ileś lat temu, nie wiem ile. Już mam. Była zaczepiona drucikiem i już tak spatynowała, widzicie? To zostawiłam jeszcze ten drucik, niech tu myrda. Także jest trochę zakurzona, co prawda, ale spatynowała fajnie. Fajna, prawda? Yy, także ta również też trochę tak spatynuje, będzie taka yy, rdzawa. Ale takie pszczółki, słuchajcie, wszędzie, wszędzie możecie na kwiatki, na roślinki poukładać. Zobaczcie, jaka ta jest piękna. Jak nie wystawicie na zewnątrz, na warunki atmosferyczne, to będzie wolniej na pewno rdzewieć, ale będzie i tak na pewno rdzewieć. To jest, to jest drut wyżarzony, on jest niczym niezabezpieczony, on będzie rdzewieć, chyba że go będziecie, nie wiem, lakierować, ale możecie również kupić zwykły czarny drut lakierowany, który nie będzie rdzewieć. Kochani, zapraszam do działania, do tworzenia właśnie takich pięknych pszczółek, takich pięknych dekoracji do ogrodu. Wam życzę, żebyście tworzyli właśnie cudowne takie dzieła sztuki do waszych ogrodów. Jak nie, to proszę maila na dole i ja wam zrobię, wyślę paczuszką. Także kochani, bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie, za polubianie i za subskrypcję. I widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia. Pa!